Witajcie po raz kolejny. Trochę inaczej miało być, nie, nie, nie o tym miał być ten odcinek, bardziej chodziło mi o to, żeby przygotować coś na Wszystkich Świętych, ale wydarzenia na polskich ulicach są jednoznaczne. W związku z tym nie może być inaczej niż poświęcić ten odcinek kobietom, ich walce, bo tak na dobrą sprawę, jeśli przeanalizujemy stulecia historii ludzkości, to okazuje się, że są one bardzo mocno opisane przez walkę kobiet o to, żeby miały należne im miejsce w społeczeństwie. Zwróćmy chociażby uwagę na, na historię całkiem współczesną, jeśli chodzi o nasz kraj. Jak bardzo kobiety wspólnie, ręka w rękę z Kościołem katolickim walczyły o to, aby obalić komunizm. Co im się skutecznie udało. Tak, z tym samym Kościołem katolickim, z którym teraz im zupełnie nie po drodze, jak widzimy, kobiety i Kościół katolicki stoją po dwóch zupełnie przeciwstawnych stronach barykady obecnej sytuacji w Polsce. No ale to taki paradoks historii, który może być dobrym początkiem dla oglądania tego odcinka. Tak to się jakoś składa, że kobiety niestety, ale bardzo długo i bardzo często musiały walczyć o swoje prawa. Różnego rodzaju prawa, nawet o to, żeby być traktowane w ten sam sposób jak mężczyźni. Przypomnijmy, że nawet w starożytności, tak na dobrą sprawę, kobiety w wielu polis były traktowane na równi z, na równi z niewolnikami. Sparta chociażby. Tam nawet dziecko było bardzo wcześnie, w wieku kilku lat, oddzielane od matki, no i później wychowywane w tradycji wojskowej. Także tutaj ta, ta rola rodziny była zupełnie inna i nawet niepojęta, patrząc na to przez nasze współczesne standardy. E, także nie, tutaj mówimy o czymś, o czymś zupełnie innym. Także w starożytności w wielu miejscach e, kobiety były na równe z niewolnikami, więc nie ma co się dziwić, e, jakby, że, że ta walka była, że, że ten sprzeciw był i on przez, przez wiele lat się e, budował. Aż w końcu no, zaczęły się pojawiać efekty tej walki. Niestety trwało to długo, trwało to wiele dekad, trwało to wiele stuleci, czy nawet tysiącleci. Taka, taka jest niestety prawda. Natomiast no, w pewnych przypadkach yy, widzimy pozytywne efekty. Weźmy pod uwagę chociażby sytuację takiej Islandii. To właśnie tam, w Islandii, po raz pierwszy kobieta została prezydentem kraju. siedemdziesiąty piąty rok bodajże, jeśli dobrze mm, pamiętam. W Całkiem, no niedawno, może to już niedawno, bo ten czas szybko leci, ale, ale kilkanaście lat temu pierwszy rząd, w którym większość sprawowały kobiety, miał miejsce w Szwajcarii. Notabene w Szwajcarii, w kraju, który dopiero w latach siedemdziesiątych udzielił pełnię praw wyborczych kobietom. Co wydaje się być śmieszne, chociażby nawet z polskiej perspektywy, gdzie miało to miejsce już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy uzyskaliśmy niepodległość. Coś, co dla nas było oczywiste, w Szwajcarii niekoniecznie. A jednak to tam po raz pierwszy w cywilizacji zachodniej, po raz pierwszy kobiety zdominowały rząd i większość stanowisk było obsadzonych przez kobiety. Chociażby w takich Stanach Zjednoczonych, patrzcie, niby też bardzo dalece zaawansowany kraj, gdzie, gdzie społeczeństwo jest teoretycznie bardzo otwarte, a jednak wciąż niewyobrażalnym jest, żeby kobieta została prezydentem Stanów Zjednoczonych. Ja pamiętam, to były lata dziewięćdziesiąte bodajże, e, takie słowa chyba Zbigniewa Brzezińskiego, że e, szybciej osoba e, o czarnym kolorze skóry, o ciemnym kolorze skóry e, zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych niż kobieta. No i były to słowa niemalże prorocze, bo w dalszym ciągu, o ile był już był prezydentem Stanów Zjednoczonych Barack Obama, o tyle na kobietę prezydenta Stanów Zjednoczonych Amerykanie wciąż czekają. Także tutaj e, widać, jak, jak to ciekawie te wszystkie meandry historii się układały. Kto, gdzie, gdzie, gdzie po raz pierwszy jakby kobiety uzyskały prawa wyborcze? No przede wszystkim dominuje tutaj jest Skandynawia. Uważa się powszechnie, że to miało miejsce w Norwegii w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Za chwilę sobie pogadamy o różnych również niuansach związanych z tym, bo to nie jest aż takie proste w analizie. Natomiast zwróćmy uwagę, że tym, co ułatwiło zdecydowanie kobietom walkę o ich prawa wyborcze, to, to była pierwsza wojna światowa, w której po raz pierwszy ludzie zrozumieli, że bez kobiet to sorry, ale to się nie da. Mężczyźni sobie latali, tam siedzieli sobie w tych transzejach i, i próbowali nie dać się zabić, bo tak również wyglądała pierwsza wojna światowa. Natomiast nagle na barkach kobiet stanęła cała gospodarka wszystkich krajów. Kobiety musiały zajmować się pracą na roli, musiały się zająć pracą w fabrykach, transportem, wszystkimi tymi rzeczami, które dotychczas były społecznie zarezerwowane dla mężczyzn.
Jakby, jak gdyby nie kobiety, to by tego, przepraszam, ale po prostu już nie było. Mężczyźni wracający z wojny nie mieliby do czego wrócić. Tych krajów by po prostu nie było, byłyby tylko po prostu jakimiś tam granicami na mapie. Okazało się, że te, te osoby, które były tak bardzo dyskryminowane społecznie i odmawiano im prawa do partycypacji w życiu społecznym na równych prawach, no nagle, ale, ale okazało się, że, że bez nich to tak na dobrą sprawę to wszystko upadło. Sorry. Ale mówię, no, no taka, taka rzeczywistość. Wojn, pierwsza wojna światowa to, to unaoczniła wszystkim. Więc nie możemy o tym zapomnieć. Stąd właśnie w tym okresie tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, tak na dobrą sprawę, prawa wyborcze kobiet, bierne i czynne, zostały udostępnione w bardzo wielu krajach. Tutaj jest cała taka lista, postaram się nie zapomnieć. Mamy tutaj takie kraje jak Dania, Islandia, Kanada, Estonia, Łotwa, Holandia, Finlandia, Rosja, Urugwaj, Austria, Azerbejdżan, Gruzja, Niemcy, Polska, Litwa, Kirgistan, Węgry, Wielka Brytania i Czechosłowacja. Także lista całkiem, całkiem długa. Warto tutaj zwrócić uwagę, że tak na dobrą sprawę do roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego wszystkie cztery, a tak na dobrą sprawę w praktyce jeszcze możemy tutaj doliczyć Islandię, która wówczas była częścią Danii, wszystkie cztery skandynawskie kraje już wtedy um, udzieliły pełni praw wyborczych kobietom. I to nie jest jakby zaskoczenie, te ruchy skandynawskie były bardzo, ruchy sufrażystek były bardzo silne w tamtym czasie. Notabene słowo sufrażystka pochodzi właśnie od, od kwestii praw wyborczych, dlaczego, dlatego tyle o tym mówię w tej chwili, bo, bo jakby sufrażystki, suffrage, czyli prawo wyborcze po angielsku, czy suffrage, przepraszam za moją wymowę, jeśli ktoś jest purystą języka francuskiego, no to tutaj jest to również głosowanie, czyli jest to, jest to właśnie związany ten ruch, ruch emancypacyjny, ruchy sufrażystek były bardzo mocno politycznie związane z tym prawem do, do głosowania. W tej chwili walczymy o, trochę, o kobiety walczą o zupełnie inne sfery życia, o to, żeby miały rzeczywiście prawa do równego traktowania tak, na takich samych prawach jak mężczyźni, bo wciąż, mimo że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to tak nie jest, chociaż wystarczy spojrzeć na wynagrodzenia, gdzie zajmując te same stanowiska, kobiety bardzo często dostają niższe pensje.
czy też przy pewnych procesach decyzyjnych nie uczestniczą albo ich uczestnictwo jest minimalizowane. Zobaczmy, jak wygląda przekrój przez płci, jeśli chodzi o najwyższe stanowiska w hierarchiach rządowych, w hierarchiach administracji lub w hierarchiach ważnych korporacji światowych, firm międzynarodowych o międzynarodowym znaczeniu. Tam również głównie dominują mężczyźni. Nie to, żebym ja coś miał do mężczyzn, bo to, to nie o to chodzi. Natomiast wydaje mi się, że żyjemy w takim społeczeństwie, że powinniśmy siebie nawzajem szanować i, i traktować jak ludzi. Natomiast jeśli są jakiekolwiek tutaj uprzedzenia, no to, to sorry, ale należy z tym po prostu walczyć i, i na coś takiego nie ma przyzwolenia. I może właśnie z tego powodu ta wściekłość kobiet w tej chwili przeradza się w Polsce na to, co widzimy na naszych ulicach, za co mogę tylko bić brawo. I, i tak jak część z Was zapewne wie, gdy tylko mogę, to staram się w tych protestach również uczestniczyć, bo tak na dobrą sprawę to nie jest, to nie jest już tylko i wyłącznie sprawa jakby związana z decyzją Trybunału Konstytucyjnego, ale, ale to już jest kwestia pewnej walki o, o prawa nas jako ludzi, jako obywateli. Natomiast no, tak jak, tak jak wspomniałem, wychodzimy tutaj od tego punktu kobiecego. Obiecałem Wam, że trochę po tych niuansach również chwilę pogadamy związanych z tym, kto był pierwszy tak na dobrą sprawę. No bo pojawia się wiele głosów, jak najbardziej zrozumiałych, że tak na dobrą sprawę pierwsza to była Finlandia. No dobra, ale w tysiąc dziewięćset piątym czy tysiąc dziewięćset szóstym roku, kiedy udzielono obywatelkom Finlandii praw wyborczych, czy też Finkom, no Finlandia nie była niepodległym krajem. No, to była tylko i wyłącznie autonomiczna część Rosji, no ale, ale nie był to niepodległy, niepodległy kraj. W Australii oczywiście od razu teraz zaczną protestować, że no jak to, przecież pierwsza była Australia. tysiąc dziewięćset pierwszy rok, niepodległość, stworzenie Związku Australijskiego, mamy fajny kraj, nowy i od razu udzielamy praw wyborczych, które już rok później kobiety miały prawo rzeczywiście wprowadzić w życie, uczestniczyć po raz pierwszy w wyborach. I znów pojawia się jedno wielkie ale. Wiele krajów tak na dobrą sprawę dopiero w latach dwudziestych uznało niepodległość Australii, głównie tych, które bardzo mocno ekonomicznie i politycznie związane były z Wielką Brytanią. Dlatego, że jakby tutaj cierniem w oku dla korony brytyjskiej była ta niepodległość Australii.
Dobra, jak mówimy o Australii, to musimy też powiedzieć o Nowej Zelandii, bo tutaj jeszcze wcześniej, pod koniec dziewiętnastego wieku, tak na dobrą sprawę, już pojawiło się równouprawnienie, przynajmniej jeśli chodzi o prawa wyborcze kobiet i mężczyzn. Tylko znowu pojawia się problem tego, że Nowozelandczycy i Nowozelandki na tą niepodległość tego kraju znów musieli czekać kilka dekad i znów rodzi się pytanie, czy, czy możemy mówić tutaj o równouprawnieniu już jako, jako tym pierwszym właśnie w Nowej Zelandii. Dlatego spośród tych niuansów, tak na dobrą sprawę, pojawia się tutaj taka fajna historia, o której wiele osób wspomina, że tak na dobrą sprawę tym pierwszym miejscem na świecie być może to były wyspy Pitcairn, czy znów kwestia prawidłowej wymowy tego miejsca, czyli te wyspy, na których wylądowali uczestnicy buntu na Bounty. Kto oglądał film z Melem Gibsonem, fantastyczna produkcja o tej historii o zbuntowanych marynarzach, którzy osiedli się na jednej z wysp na Pacyfiku. No i ponoć, jak podają dokumenty, to właśnie tam po raz pierwszy kobiety były zrównane z mężczyznami, również o prawie decydowania. Więc może, może to właśnie tak, może właśnie to o to chodziło, może ten bunt jakby pokazał, że, że tak na dobrą sprawę świadomość tych ludzi, którzy tam się znaleźli, była zupełnie inna od reszty społeczeństwa. A pamiętajmy, że mówimy o, o pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, czyli, czyli naprawdę dosyć, dosyć dawno w perspektywie do, do roku dwa tysiące dwudziestego, który mamy w tej chwili. E, dobra, nie byłbym sobą, nie byłbym socjologiem, gdybym teraz nie wspomniał, że tak na dobrą sprawę to i tak wszystko jest bójda. Dlaczego? Dobra, bo teraz spójrzcie, kochani, na to, co, na dobrą sprawę, co się działo mm, na przykład wśród Indian. Tam w dalszym ciągu jeszcze są plemiona indiańskie na terenie Ameryki Północnej, gdzie dominuje matriarchat. A znacznie bardziej popularny on był w te kilka wieków wcześniej. I rzeczywiście kobiety tam w tych społeczeństwach dominowały. Były wodzami, szamanami i tak dalej. W wielu przypadkach faceci to w ogóle nie mieli nic do powiedzenia. Więc owszem, można powiedzieć, że tam nie było równouprawnienia, tyle, że tą stroną dyskryminowaną byli tam mężczyźni. Ale tak na dobrą sprawę z perspektywy kobiet, no to sorry, to nie będzie Nowa Zelandia, nie będzie Australia, nie będzie Norwegia, Finlandia, Rosja, jak chciałyby tutaj, jak chcieliby zwolennicy ruchów komunistycznych. Nie, to, to trzeba powiedzieć, że sorry, to byli Indianie. Ci Indianie, których Amerykanie tępili, e, tak, cały czas. I tak jak wspomniałem, e, to właśnie tam kobiety na pełnię praw wyborczych musiały czekać do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Tak.
Więc to taki kolejny paradoks e, historii, tak na dobrą sprawę, którą nam e, zafundowano, przynajmniej osobom mieszkającym na terenie Ameryki Północnej, e, jak zafundowała historia wydarzenia na świecie. Więc zatem też nie możemy zapominać tutaj, analizując to, jak to wszystko wyglądało. I znów tak na dobrą sprawę to, co nazywamy rozwojem cywilizacyjnym, no z tej, z tej perspektywy patrząc na to, że to już mieliśmy, to raczej jest regres, a nie, a nie rozwój społeczny, więc można się tylko nad tym zastanawiać. Dobra, jeśli kogoś uraziłem, to przepraszam, ale z tym, z tym Leninem, ale tak jest. Tak na dobrą sprawę to marksiści bardzo mocno w dziewiętnastym wieku postulowali to, że kobieta mm, powinna być czymś więcej niż tylko dodatkiem do garów. Tak, przepraszam, było, ja też tutaj nie chcę nikogo obrazić, ale, ale taki był sposób myślenia w dziewiętnastym wieku chociażby. I gdyby nie mówienie o tym, że potrzebę gospodarki, bo oni cały czas posługiwali się tym e, taką terminologią, czyli tą terminologią czysto ekonomiczną. E, Kapitał Marksa chociażby, fantastyczna książka, ale no, przepełniona takimi mm, koncepcjami ekonomicznymi. E, także to jest bardzo ważny element tutaj, żeby to, żeby to zrozumieć. No, podkreślali ten aspekt ekonomiczny, że żeby wykorzystać całkowicie potencjał kraju, no to kobiety muszą być traktowane tak samo jak mężczyźni, mieć takie same możliwości uczestniczenia w tym społeczeństwie. No i obserwujemy, że cokolwiek by nie mówić, marksiści mieli rację. Druga wojna światowa, jego wtedy, wtedy też tak na dobrą sprawę spójrzcie, jak bardzo kobiety były zaangażowane, podobnie jak w czasie pierwszej wojny światowej. I znowuż mamy te kilka kolejnych lat po drugiej wojnie światowej, kiedy, kiedy w wielu kolejnych krajach te prawa wyborcze kobietom zaczęto przyznawać, czy też je zrównywać, bo, bo to też nie zawsze było tak jednoznacznie, bo to czasami tu było uprawnienie do, do, do głosowania lokalnego, tu krajowego, a tu w jakimś jednym stanie, a tu gdzieś tam. To jest też bardzo skomplikowana sprawa, ale, ale tak na dobrą sprawę pokazuje to, że historia ludzkości jest, jest jednak bardzo mocno, zwłaszcza ostatnich e, stuleci, jest bardzo mocno wypisana przez walkę e, kobiet. Nie zostaje nic innego oczywiście jak życzyć wszystkim Polkom i Polakom, abyśmy wytrwali e, w tych e, działaniach, ponieważ na to zasługujemy. Zasługujemy na to, żeby żyć wspólnie w pełni demokratycznym kraju, aby szanowano nasze prawa, naszą wolność wyboru. Jeśli się zgadzacie bądź nie, no to komentujcie. A jeśli wytrzymaliście tak długo moje gadanie przez te kilkanaście minut, no to, to mam nadzieję, że polajkujecie i zasubskrybujecie kanał i że zobaczymy się już niedługo w następnym odcinku. Do zobaczenia.